Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z pogadanką, bo wiecie co? Zbliża się grudzień, 24 filmy. Wiadomo, że część z nich będzie kosmetycznych, ale przecież wśród nich również się pojawią filmy bardziej vlogowe, lifestyle'owe, więc myślę sobie, że musimy zacząć wszyscy się przyzwyczaić do tej formy, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Bardzo teraz modne są podcasty i powiem Wam, że co słucham różnych podcastów, to przychodzi mi natychmiast miliony pomysłów na takie właśnie pogadanki, w których mogłabym Wam poopowiadać różne historie, bo naprawdę tych śmiesznych, specyficznych, atrakcyjnych do opowiadania historii mam mnóstwo. Zazwyczaj ograniczeniem są ludzie, którzy oglądają moje filmy i to niestety mnie stopuje. No i tak dzisiaj właśnie mówię, kurczę, chcę nagrać pogadankę, no ale o czym tak? O tym może lepiej nie, o tym też nie, nie, bo ten to obejrzy, bo tamta to obejrzy, no niestety takie są uroki, jak się człowiek chwali, że nagrywa na YouTube i różni ludzie o tym wiedzą. No i nagle mnie tknęło, że przecież jest jedna turbo historia i to nie jest clickbait, której nigdy Wam ostatecznie nie opowiedziałam. Znaczy opowiedziałam aparatowi, ale nigdy jej nie opublikowałam, o tym, jak zostałam oszukana przez jedną influencerkę. Zostałam oszukana, a próbowano mnie oszukać na pieniądze. I wydaje mi się, że ta historia jest taka dosyć atrakcyjna, więc mam nadzieję, że miło Wam się jej wysłucha. Była sobie, dawno, dawno temu, była sobie influencerka. Influencerka, z którą nie pamiętam jak się poznałam, ale chyba przy okazji jakiejś współprac. I wymieniałyśmy się od czasu do czasu wiadomościami, pisałyśmy do siebie, zazwyczaj właśnie dotyczące jakichś tam współprac, to jeszcze były czasy barterów, tak mi się wydaje w większości. I tam wiecie, żeśmy się powiedzmy poznały. Poznałyśmy się do tego stopnia, że coś tam sobie nawzajem wysyłałyśmy także. No i, czyli ona znała mój adres, ja znałam jej adres, prócz tych produktów, na które na przykład się umawiałyśmy, dawałyśmy sobie jeszcze dodatkowo jakieś tam, jak to ładnie się mówi, gifty. No jakby ta relacja była taka bardzo, nie była jakaś zażyła, ale była bardzo, bardzo miła i poprawna. Ja kiedyś też ją prosiłam, żeby coś mi kupiła, czegoś tam nie było i powinna mi oddać kasę. Natomiast tej kasy mi nie oddała, to było jakieś tam, nie wiem, 15 zł i powiem Wam, że mi było już jakby głupio upominać się o to, żeby te 15 zł mi oddała, ale to było dla mnie takie trochę dziwne, szczerze mówiąc. Natomiast to zupełnie nie przeważyło na tym, żeby mi coś zaświtało. Szczególnie, że też inne osoby, które znam, znały ją, wiecie, to wszystko i generalnie nikt głośno nic nie mówił, że coś może być złego na rzecz. Wszystko się zmieniło w momencie, w którym ja chciałam coś sprzedać i powiedziałam o tym, że właśnie będę sprzedawać pewien przedmiot, że tam, nie pamiętam, za 700 zł bodajże.
No i ta osoba się do mnie odezwała i mówi, słuchaj, super, bo ja właśnie czegoś takiego poszukuję, to ja jestem chętna. Ja mówię, no to super, no to słuchajcie, no to już jakby pseudo po znajomości, nie muszę tego wystawiać na żadne OLX-y, Allegro i tak dalej, no idealna sytuacja i jeszcze na dodatek ja ciapa sobie myślę, pomogę tej dziewczynie, bo jej faktycznie jest to potrzebne. No i umówiłyśmy się na jakiś moment, kiedy ona ma to ode mnie kupić. Po czym się okazało, że ona się nie odzywa, pisze, że przeprasza, że teraz miała za dużo tam, nie wiem, pracy, że nie ma teraz kasy, że takiej głupio, czy ja mogę to przetrzymać i opóźnić tą sprzedaż o dobre 2 miesiące. No problem. Choć wiecie, już ta kasa no, była mi potrzebna, ale mówię w porządku, no obiecałam jej, no pomogę jej, no jest to potrzebne, nie kupi takiej rzeczy w tej samej cenie, więc no kurczę, no głupio by mi było się z tego wycofać. No i to przekładanie tak trwało, w sumie przekładanie, żeby Wam nie skłamać, trwało chyba 4 miesiące. Aż jakiś ten kontakt sporadyczny był, aż się pojawiła dziewczyna, oczywiście nie była z Warszawy, pojawiła się sprawa, że ona będzie w tej Warszawie i właściwie po co ja mam jej to wysyłać, jak ona może po prostu do mnie po to przyjść, czy gdzieś mamy się spotkać i wymienimy się, tak? Ona da mi kasę, ja jej dam ten oto przedmiot. I pisałyśmy o tym, czy jakoś nam się uda umówić i nagle ona się przestała odzywać. Jakby przestała odpisywać mi na wiadomości i to było takie dziwne. I ja wiedziałam, że ona jest w tej Warszawie i ona nic dalej do mnie jakby nie odpisała, czy się umawiamy, czy nie. I pamiętam, jak podzieliłam się tymi swoimi wątpliwościami, bo już byłam nieźle zapieniona, bo ten czas leciał, właśnie z kimś, że tak powiem, z tej branży. Ktoś mówi, no co ty, to weź ty do niej napisz. Ja mówię, no nie bardzo, bo laska się nie odzywa tyle czasu, tutaj mnie olewa, widzę, że wiadomości są odczytane. No, tak, takie to było trochę dziwne, ale tutaj dalej nic mnie, wiecie, nic nie sprawiło, żebym pomyślała, że ona chce mnie oszukać. No jak może ktoś taki chcieć cię oszukać, jak masz do niego właśnie namiar, masz do niego numer telefonu, znasz jego dane, tak? No hello, nie? No i ona się odezwała po tym weekendzie sama, minęło chyba tydzień i pisze, że ona przeprasza, że coś tam, że coś tam. No to ona mi robi przelew. W końcu ma kasę, robi mi przelew. Ja mówię, dobrze, to ja wyślę Ci ten produkt tam w czwartek. Ale ponieważ to jest jednak duża kasa, to uznałam, że najpierw niech wpłyną pieniądze na konto, tak? No zresztą normalne i naturalne, choć już powiem Wam, byłam dalej taka ciapa, że sobie myślę, a dobra, to je spakuję, w czwartek zrobię. Byłam pewna, że wpłyną, byłam w 100% pewna. No i te pieniądze, wyobraźcie sobie, nie wpłynęły. Więc piszę do niej 2 dni później, że słuchaj, ja nie mam tych pieniędzy.
No to ona mówi, to ona nie wie, co się stało, ona zrobiła przelew, skontaktuje się z bankiem i pisze mi, że bank nie wie, jak to się stało, nie wiadomo, gdzie są te pieniądze. Ona będzie składała reklamację, bo te pieniądze zaginęły, ale ona mi zrobi drugi raz ten przelew. No dobrze. Drugi raz, jak się pewnie domyślacie, pieniądze również do mnie nie dotarły. Więc co więcej, zrobi je tam, już nie pamiętam, jak to się nazywa, eliksirem, no, że szybciej, nie? No i ona mówi, że to, no jak to, no drugi raz te pieniądze nie dotarły, a wiecie, a ja się czuję po prostu jak debil, bo mówię, kurczę, wygląda na to, że ja tą dziewczynę chcę oszukać, no robi ci laska dwa razy przelew, a ty twierdzisz, że nie ma tej kasy, wiecie, no ja się zaczęłam czuć jak oszustka. Zaczęłam się po prostu czuć bardzo niekomfortowo, aż jej wysłałam stan mojego konta. Oczywiście mogłabym wcześniej tam, czy tam historii, fragment historii już nie pamiętam, no w ogóle, no do tego stopnia naprawdę było mi głupio, nie? No sytuacja była dziwna. No i ona mówi, że tak, że ona wie, ona się dowiadywała, że mój bank nie obsługuje tam tych szybkich przelewów, w związku z tym stąd jest ten problem, to ona puści trzeci raz ten przelew. I jeszcze mnie pytała, czy ja chcę potwierdzenia. Ja mówię, nie, słuchaj, żadne potwierdzenia, wpłyną pieniądze, ja ci wysyłam, bez przesady. No i kiedy już niby puściła trzeci raz ten przelew, od razu sama z siebie wysłała mi potwierdzenie dokonania tego przelewu. Jak wiemy, potwierdzenia generowane z bankowości elektronicznej nie wymagają podpisu i są dokumentem. Natomiast to potwierdzenie nie było potwierdzeniem przelewu, tylko jakby potwierdzeniem zlecenia transakcji. Nie w każdym banku coś takiego możemy wygenerować. Ja na przykład w swoim nie mogę, ale najwyraźniej w jej się dało. No i ona mówi, no masz potwierdzenie, nie? Mijają, słuchajcie, 2 dni, kasy nie ma. No i ktoś tu teraz kogoś oszukuje. Ja dalej czuję się po prostu jak winna, że ja chcę laskę, wiecie, kolokwialnie mówiąc, <clears throat> wiecie co zrobić, na 7 stów, nie? Potwierdzenie mam, więc zaczynam wydzwaniać po bankach. Po moim banku, po jej banku, że jak to jest możliwe. To mówię wam, no historia po prostu, ja mówię, dobrze, to jak ja pójdę do oddziału, to czy pan mi postawi pieczątkę, że to jest jakby to potwierdzenie zgodne ze stanem faktycznym. No mówię wam, koszmarek, historia dosyć chaotyczna, ale po prostu mi tam czacha dymiła, to trwało, to było w ogóle mega rozłożone w czasie. No i słuchajcie, no i bo musiałam przerwać nagrywanie. Kiedy to potwierdzenie zostało do mnie wysłane i ja dzwoniłam po tych bankach, oczywiście nie udało mi się uzyskać absolutnie żadnych informacji. Laska po prostu przestała się do mnie odzywać. Pieniądze nigdy do mnie na konto nie wpłynęły.
Ja zastanawiałam się, co z tym zrobić, ponieważ mimo wszystko być może to było fałszerstwo, tego nie wiem. Natomiast stwierdziłam, że z racji szkodliwości społecznego czynu, tak to się mówi, tak? Nie będę nic z tym robić, czyli nie będę po prostu szła na policję i wiecie, i tutaj robiła nie wiadomo co. Ale powiem Wam właśnie, dlaczego ta historia łączy się z tą życzliwością, lojalnością i tak dalej. Kiedy już to wszystko jakby ucichło, okazało się, że z tą panią bardzo dużo influencerek miało problemy. Że podobno część osób zostało przez nią oszukanych na pieniądze, że były różne mniejsze lub większe te oszustwa, ale że były już jak najbardziej wcześniej jasne i klarowne przesłanki, aby stwierdzić, że no ta osoba nie jest do końca w porządku. Natomiast nikt o tym nie mówił, nawet między sobą, wiedząc, że ja taką transakcję będę chciała dokonać z tą osobą, nikt mnie nie ostrzegł. To bardzo dobre, że się nie obrabia ludziom tyłka, tylko że tak sobie myślę, że w tej konkretnej sytuacji trochę dla odmiany na odwrót, bo ta lojalność tutaj wyjątkowo zadziałała zupełnie niepotrzebnie. Bo gdyby, wiecie, chyba nikt nie chciał się wychylać i nie chciał jakby, może też nie był przekonany w 100%, czy to było oszustwa, nie wiem. Podobno tam w końcu to się miało skończyć jakąś w ogóle sprawą w sądzie. No szczęście, ja powiem Wam, że cieszę się, że myśmy się wtedy nie spotkały w tej Warszawie, bo ja jestem na tyle, czy byłam na tyle ciapowata, że ja jeszcze pewnie dałabym jej ten produkt i powiedziała, dobra, to ten przelew, wiesz, mi puścisz. I gdyby ona, jeżeli ona w banku miała możliwość cofnięcia przelewu, bo ja na przykład w swoim banku nie mam takiej możliwości, a w jej wydaje mi się, że jest taka opcja, za czym pieniądze wyjdą, nie? I gdyby ona na przykład przy mnie zrobiła ten przelew, potem go cofnęła, no to dałabym się klasycznie zrobić na 700. I mimo że ta historia miała miejsce no dobre kilka lat temu, to powiem Wam, patrząc na nią i na właśnie różne inne historie osób, które znam i właśnie, no w ogóle, które też się dzieją wokół mnie, nauczyłam się, że jakby to, że jesteśmy w pewnej grupie społecznej, że część z nas się zna, że czasem ze sobą gadamy, pitu pitu, to jednak absolutnie nic nie oznacza i bądź co bądź, wszyscy jesteśmy dla siebie obcymi po prostu ludźmi. Zresztą patrząc na to też, ile razy dałam się poniekąd oszukać ludziom, których znałam <laughs> prywatnie, to co dopiero ludziom jednak z internetu.
I takie jest w ogóle moje przesłanie. Ja też znam taką super, hipertoksyczną opowieść o jednej pani, która wyłudzała różne produkty, bo takie historie też są, ale ona jest jeszcze bardziej zagmatwana i opowiedzieć ją to już naprawdę byłoby chyba 2 godziny mojego gadania i to jeszcze na pewno chaotycznego, więc tą historię już Wam daruję. Ale no, ciekawa jestem Waszego zdania, czy miałyście kiedyś taką przygodę, czy kiedyś się dałyście przede wszystkim komuś oszukać. Wiecie, niby nam wpajano, mojemu pokoleniu od lat, jeszcze od historii czatów, że to są tylko obcy ludzie z internetu, nie? No to jednak myślę, że jesteśmy gdzieś tam otwarci, ludzie umawiają się na randki, nie wiem, właśnie poznają się na YouTubach, na Instagramie. Wydaje ci się, że kogoś w jakimś tam stopniu znasz. A to nic bardziej mylnego. No i skończyłam. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała, mimo że pewnie była chaotyczna na maksa. Ja idę teraz to cudo montować. A z Wami się widzę zapewne w poniedziałek. No i tak jak mówię, słuchajcie, no musimy tutaj wspólnie się zaangażować, żeby ten vlog Was mi wypalił. Bo powiem Wam, ja już mam nerwy i już mam dreszcze, że może przeginam, że jak będzie z tymi 24 filmami, czy Wy je będziecie chcieli oglądać. Oczywiście ja Wam obiecuję, że część z tych filmów będzie króciutkich, bo ja sobie zdaję sprawę, że to będzie generalnie trudny czas, ale no mam nadzieję, że będziecie tutaj mnie wspierać i dzielnie oglądać te moje wypociny? To chyba złe słowo. Te moje produkcje. Dzięki serdeczne, do zobaczenia do kolejnego filmu. Buziaki, pa, pa!